Tak, słucham?
Witam, z kim mam przyjemność?
Policjantem.
Z jakim, to pan, panie Danielu?
Tak, ja.
Co, przedstawi się pan?
Pan Daniel, dyżurny KPP Zgorzelec.
Pan Daniel, ale co, nie powie pan nazwiska ani stopnia?
Pan nie zna, to po co panu? Mam w kółko to samo powtarzać, no.
No bo tak, bo to do tego zobowiązuje ustawa o dostępie do informacji publicznej.
Nie, Adrianie, no, czy pan już kiedy, ma pan czas naprawdę, żeby takimi rzeczami się zajmować? No, mam się panu po raz, powiem panu tak, przedstawię się po raz panu ostatni.
No.
Następnym razem już nie będę się panu przedstawiał, bo pan wie, z kim pan rozmawia, więc jest to dla mnie niepotrzebne, ponieważ wiemy, kto z kim rozmawia.
Szybciej by...
Aspirant sztabowy Daniel Kuriata, dyżurny zespołu dyżurnych Wydziału Prewencji.
Okej, dziękuję. Wie pan, po co przyszedłem?
Nie, nie wiem.
No a nie może pan domniemać?
No, chciałbym, żeby pan mi powiedział, bo ja może pan potrzebuje pomocy, ja nie wiem, no. Nie śledzę pana, że tak powiem, co u pana w życiu dzieje.
A niech pan zgadnie, po co przyszedłem.
No ja nie wiem, no, może pan potrzebuje pomocy, no.
Nie, nie potrzebuję, to nie wiem, nie może pan... To jeszcze jedna próba.
Ale jaka próba?
No podejście, żeby pan udomniemał, po co przyszedłem.
Pana, ja nie mam czasu.
O, odłożył słuchawkę. O, no nie. Odłożył słuchawkę. Panie dyżurny!
Tak, słucham.
O, i co, czemu pan odłożył słuchawkę?
Panie Adrianie, my naprawdę mamy tu co robić. Jeżeli chce pan, proszę mi powiedzieć, co pan potrzebuje. Działamy szybko i krótko, bo naprawdę my mamy co zrobić, są zgłoszenia, mamy ważne zdarzenie. Coś pilnego?
To co zawsze, nie niepilnego, ale dozór chciałem odnotować.
Zawsze, ale generalnie mamy tu co robić. To nie jest tak, że my sobie przychodzimy, żeby sobie z panem porozmawiać. Więc krótka piłka, co pan potrzebuje?
Że dozór potrzebuję odnotować.
Dobrze, odhaczony, dziękuję, miłego dnia.
Dziękuję również też. O.